Witam wszystkich. Zawsze tutaj z przyjemnością przyjeżdżam do Białegostoku i, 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 i muszę powiedzieć, że, że zawsze dobrze się tu czułem i, i też się teraz dobrze czuję. Ta publika, która tutaj jest i, i fajny stadion. I udało się, myślę, zagrać fajny mecz dla obu drużyn, także stworzyliśmy ciekawe widowisko, myślę. I chyba nie żałują wszyscy ci, co przyszli na stadion. Myślę, że było dużo jakości w naszej grze, mimo, jak to określili niektórzy eksperci przed meczem, naszego eksperymentalnego składu. Yy, Pokazaliśmy kolejnych nowych zawodników, niektórych tutaj w większym wymiarze zagrał Filip Jagiełło i myślę, że ta gra wyglądała przyzwoicie. Były emocje, była gra i stworzyliśmy kilka bardzo dobrych sytuacji. Jestem z tego zadowolony. Myślę, że, że Jagiellonia głównie zagrażała nam ze stałych fragmentów gry. Cieszę się ze zmian, które przeprowadziłem, bo też w końcówce, widząc taki, powiedzmy, wejście dużej, dużą ilością zawodników w nasze pole karne, wprowadziliśmy jeszcze Maderę, żeby przejść na piątkę obrońców i cieszę się, że ten plan się powiódł. Także cieszę się i z gry, i z wyniku z, z trzech punktów i że przyjechałem na taki, powiedzmy, tutaj zaprzyjaźniony dla mnie teren, bo, bo wiążą mnie z Białymstokiem raczej miłe wspomnienia. Także dziękuję i do zobaczenia. Mam nadzieję, że jeszcze uda nam się Jagiellonii nam zagrać co najmniej dwa razy, to znaczy, że będziemy w tej samej grupie, no ale wiadomo, że apetyty są na tą górną ósemkę i Jagiellonii i nasze, także myślę, że to był pierwszy pojedynek, jeszcze czekają nas dwa równie ciekawe, myślę, spotkania. Dziękuję.